Dokładnie, pozdrawiamy całą ekipę Luźne Wyprawy. Jeśli nie byliście na ich kanale, zapraszam, wpadnijcie. Luźne Wyprawy. Ciekawe eksploracje różnych terenów. Zostawcie subskrypcję, to was nic nie kosztuje.
Yo, siemaneczko!
Dobry wszystkim.
Witamy was bardzo serdecznie na drugich połowach w tym roku.
Na rybach. Rybach.
W końcu
O, po długim, długim, długim czasie.
ograniczenie spadło, więc co? Wędki, autko i lecimy na ryby.
No.
Znajdujemy się jak zawsze w tym samym miejscu, na naszej miejscówce i zobaczymy, co tym razem nam szczęście poda.
Co będzie? Dopiszę dokładnie. Czy nam dopiszę?
Czy tam dopiszę dokładnie.
No.
Pogoda fajna się zapowiada, po południu ma padać.
Lep... Niby, ale lepiej będzie na pewno niż ostatnio.
No, ale plusy są, bo nie ma wiatru, więc już lekki jest prąd na, na morzu.
Na morzu.
<laughs> Ale st-, ale sta-, statki się utrzymują jeszcze.
Na takim małym morzu. No tam są, tam statki są e, w tym, w stoczni.
Dokładnie. E, dzisiaj lecimy sobie na dwie wędeczki.
<laughs> Czyli w sumie standardowo.
To znaczy ja dwie, Leszek dwie wędki. I może od razu przejdźmy do sprzętu. Jak widzicie, wjechały na nasz rejon y, dwa nowe plecaczki.
Rejon.
Zacznę od mojego, bo moja to jak walizka podróżna, więc y, mało do gadania. Jak widzicie, taki tani, ale fajny. Dużo miejsca w środku, nie wiem dokładnie ile tam jest litrów, ale tak może z trzydzieści. Po, po, y, porównuję z workiem na śmieci, jak kupuję, więc coś tam tyle będzie.
trzydzieści, dwadzieścia pięć.
Y, ten y, pod wędkę ten, y, jak to się trzymało, y, nazywało?
Yy, nie pod... Rodpod. Ja wiem, że to się nazywa rodpod.
No, no to rodpod znacie już z poprzedniego odcinku i dzisiaj mój plan to jest spławiczek i grunt. Zanęta jest, więc wszystko jest.
No to teraz do mojego.
Oddaję wam Leszka, niech opowie o swoim sprzęcie coś.
Nie ma podglądu, nie widzę, ale mniejsza z tym. Okulary sio.
Obrócę, co?
Jasne, to odwróć, bo tu jest właśnie, są plecy.
Przewrócę.
<laughs> O, y, to jest ogólnie plecak trekkingowy, stulitrowy. stulitrowy, bo mi się strasznie podobał, więc
Na porównanie, jakbym się skulił, to taki jak ja.
to będzie pasować idealnie. W sumie dopiero pierwszy raz go dzisiaj użyłem na podróż.
Ogólnie fajny, fajny. Szelki się nie urwały, więc są dobre.
Dokładnie. Jest naprawdę wygodny, bo ma nawet, wiecie, w sumie trekkingowy, czyli zwykły plecak właśnie na boczne pasy i tak dalej. Jest spoko, bo można to sobie fajnie nawet ustawić e, na wysokość pleców i tak dalej. Tu te dwie boczne torby z drugiej strony jest to samo. Można sobie fajnie odpiąć. Jest super. Później jak go rozpakuję, to zobaczycie w sumie od środka, jak to wygląda. No nie?
Dokładnie.
O, a on już tam coś rozkłada.
Jaki pan ma dzisiaj patent na ryby?
A właśnie, patent na rybę, zapomniałem.
Łowić ryby.
<laughs> Dokładnie, łowić ryby.
E, może ja te wędki podniosę, żeby ładnie się prezentował, a nie w ten sposób.
<laughs> To są, to jest wędkowanie hobbystyczne, a nie profesjonalne, dlatego taki stan wędek.
E, no. E, więc tak, ja już mówię, co się stało. Po prostu musiałem się wysikać. <laughs>
Mogę to dodać? Żadna jest jego. <laughs>
E, tak, i dalej nie kupiłem. Ta żółta jest Adriana, ta druga jest mojego brata. Więc...
Kupił dwie, ale już zeszrotował.
Jakie dwie kupiłem?
<laughs> Nie, nie miałeś dwóch? Czy jedną kupiłeś?
Miałem dwie, ta, ta czerwona pękła, a spinningowa tylko czubek się ułamał. Zrobiłem go chyba o dziesięć centymetrów krótszy, ale działa. Złowiłem też na to ryby.
O.
Więc no. My się tu będziemy rozpakować, czy jeszcze coś gadamy?
Nie, rozpakujemy się i, i w trakcie połowów spróbujemy ten coś wam opowiedzieć, czy,
Nie. Problem z tym, że nie mam podglądu i nie widzę, czy dobrze kameruję.
czy patrzeć. Nie, no dobry, y, o, zak zakres jest, więc no.
No, no, no.
Widzimy się zaraz. Yo. No dobra, to my jak widzicie już jesteśmy rozpakowani. Zanęta zrobiona na leszcza, na karpia, taki miks, nie?
No.
Około to jest trochę kukurydzy dorzuciliśmy jeszcze, więc lewa wędka jest na, na y, grunt pięćdziesiąt gramów. Założyłem prawa na spławiczek, na dżownicę czerwoną.
E, na grunt dokładnie to, na grunt to dokładnie na metodę jest.
No, na metodę lewa wędka, prawa na spławik chyba dwa gramy, czerwona dżownica.
Tak przy okazji.
Leszek sobie też na spławiki łowi, na razie obydwa.
No, na razie.
Może sobie potem na spinning przejdzie. Jakie tam masz gramowe spławiki?
E, tam jest chyba zero przecinek jeden, pół, pół grama albo gram, a tam jest cztery aż.
Na jakąś, na jakąś malutkie, nie?
Dosyć sporo.
A po lewej jest trochę większy.
No. Żeby trochę dalej zarzucać cztery gramy, ale na cztery gramy też bardzo ładnie brały wtedy ryby, jeszcze jak nie nagrywaliśmy, nie?
No. No.
To jest najgorsze, nie nagrywaliśmy, ale ryby brały ładnie.
Więc sobie... A, i właśnie, i na metodę na grunt łowię sobie na, na pelet, na halibuta. Bardzo e, mocny aromat, tylko jak się otworzy, to już taki strzał w papę jest, że masakra. Nie wiem, właśnie możliwe, że spławik trochę obciążę więcej, bo bardzo mocny przypływ jest tutaj na brzeg.
Staję.
I ten spławik zaraz lada moment jest już przy brzegu. No ale nic. My się relaksujemy i czekamy, jak coś będzie, to wam nagramy. Do zaraz. No i został namówiony Leszek na gruncik.
No ja.
Będzie łowił razem ze mną na metodę i na spławik pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Co tam za ciężarek zakładasz?
Jak go znajdę, ci powiem. Mam do wyboru. Kurwa, osiemdziesiąt gramów za dużo.
osiemdziesiątkę? Nie.
Nie.
Co to masz drugiego?
Niestety mam tylko sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt starczy.
Starczy nawet w nadmiarze.
Ja na pięćdziesiątkę to
Wolałbym
właśnie obrzucimy ja lewą stronę, Leszek prawą i zobaczymy, może coś metoda Zdziała, bo jak na razie spokój jest.
Tylko najlepsze pytanie, czy pamiętam, jak to się robi.
<laughs> Ogólnie to idąc tutaj na samym początku widzieliśmy dwóch panów sobie e, na grunt łowili na karpie. Tam daleko sobie jakoś pół godziny temu jeden pojechał. Ale zobaczymy, co się wyda.
Dokładnie. I zauważyłem, że wziąłem złą skrzynkę. I to jest... O, nie mam tu nic. Mam tu taki bałagan, że to jest chore.
Ale foremka i koszyczek jest najważniejsze.
To jest najważniejsze aktualnie. Ale muszę... Tak, to jest zwykły koszyczek, bo tu mam ostatni em, stoper, a miałem gdzieś całą skrzyneczkę ze wszystkim. Nowe kupione, nowe stopery i tak dalej.
Mm.
Zostawiłem ją w garażu, niestety. No nic, mówi się trudno.
Mówi się trudno. A tam ogólnie nie zobaczycie, bo nie mam przybliżenia na GoPro, ale tam daleko na tym drzewku, co jest we wodzie, leży sobie żółw i może, bo ogólnie z dwa trzy żółwie są, może to jest akurat ten, co rok temu złapałem <laughs> i scholowałem na brzeg przez przypadek.
Przypadkiem.
I najlepsze, że główka sobie jego cały czas tak wystawała, wystawała i w, w jakimś czasie nagle już jej nie widziałem, a ona się zahaczyła, za, za nogę się zahaczyła.
No.
No, odczepiliśmy i wpuściliśmy, ale to nie było na odcinku nigdy, to było takie spontaniczne i chillowe połowy z rodziną, nie?
Dokładnie.
No, to niech pan zakłada grunt, ja przerzucę i lecimy.
Dobra.
Dobra, weźmiemy sobie i spławik na nowo zarzucimy, następnie założymy nową zanętę na grunt.
Gdzie? A, tam położyłeś połowę. A dobrze widać?
Dobra, spławiczek niech sobie tu będzie. A teraz zwiniemy sobie gruncik. O, ale w, w szlamie się zatopił.
No.
Jak widzicie, tutaj sobie halibucik jest, tu koszyczek. Zrobimy nową foremkę i zarzucimy.
Ja.
Ogólnie zero oznak, oznak ryb, ale zobaczymy, jak to będzie. Najważniejsze, że fajnie spędzony czas.
Panie Adrianie, pytanie. Ma pan mniejszy haczyk niż ja?
Mam, mam.
To
Zaraz panu dam.
mam, mam, zaraz panu dam. Tak by się zawołało.
O, patrz. Fajne przybliżenie.
To ja. <laughs> E, no, sześćdziesiąt gramów za dużo trochę. <laughs> Albo jestem za słaby. Fuh. Jest podgląd? Nie ma podglądu, a chciałem zobaczyć, chciałem zobaczyć jak... A, nie wiem, czy mi widać. Chciałem zobaczyć, jak wygląda, ale mówi się trudno.
Włączyłem, że się wyłączył, żeby bateria oszczędziła.
I tak w drugim koszycz, w drugiej skrzyneczce mam te, te wszystkie rzeczy. O, idealne. sześćdziesiąt gramów. Dużo, dużo. Tak jak mój. <laughs> Ile masz tu jeszcze? A, masz jeszcze. To jest dwunastka. No to ten też mam haczyk.
To załóż sobie na feeder specjalny.
Na metodę?
No.
A, bo ty masz z tym. E,
Kółeczkiem i nabijany.
bo ja właśnie e, nie wiem, czy na kukurydzę wziąć.
Może na kukurydzę spróbować, może akurat.
W sumie spróbuję. W sumie wiadomo, halibut jeszcze dodatkowo e, doda od siebie zapachu, nie? I smaku. Ale wezmę, chyba ten mały wezmę. W sumie?
Ale to masz specjalne tam, żeby kukurydzę zahaczyć.
Chodzi ci o ten, z tym... Gdzie on jest? Tu jest. Ten, o ten ci chodzi, nie? Nie, nie.
No dokładnie tak.
Nie, nie te, te drugie.
Nie, te, bo na to się kukurydzę zakłada.
No.
Kółeczko.
Ale albo się w to wbija kukurydzę.
Albo wbija, jak chcesz. To możesz sobie no nawet może dwie kukurydze.
Nie wiem, które... Które by było lepsze?
Ja bym nabił.
W sumie nie, bo...
Bo może z dwie nawet wejdą.
No bo kukurydza może się rozwalić od gumki, nie?
Dokładnie. No nic. Na nowo zarzucone, czekamy na nowy farcik. Niestety ostatnie sekundy się nie nagrało, ale mieliśmy kontrolę od pana tutaj. Na skuterze przyjechał. Wszystko się udało. Jesteśmy legalnie. <laughs> Poza, że zapomnieliśmy maty na odhaczenie ryb, gdzie się ryby odkłada, więc... A tak poza tym, nie?
No.
To wszystko luks i git. Nie było problemu. Pierwsza ryba lub, lub drzewo.
Mamy mały problem.
<laughs> No, ale ba- bardzo miły pan, Holender, ale po niemiecku dobrze mówił, więc nam wytłumaczył.
No w sumie przy granicy, nie?
No, wszystkie papiery, dokumenty mieliśmy, więc...
Czyli standardowo. Właśnie tylko zawsze tą matę, nie?
No, matę, matę, matę musimy się przyznać, że sami wiedzieliśmy tak jakby, ale nigdy nie kupiliśmy, nie?
Ale ja też obstawiałem, że nie będzie ryb, nie? No to myślę, dobra, nie biorę, nie bierzemy żadnych nic, nie kupuję, bo nie będzie ryb.
No. Dokładnie.
Na razie jak ryb nie ma.
Ale wyczułem, bo Leszkowi się zahaczyła wędka, mówię odłóż, bo chyba będzie kontrola, bo widzieliśmy pana, że już jechał, ale miał normalnie kurtkę, że kontrolę.
No. Kurtkę miał właśnie kontrola z, e, i po holendersku pisał tam Sportverein czy coś.
Dokładnie.
Ale właśnie było, ale bardzo miły pan. Wszystko jest idealnie, tylko nam maty właśnie brakuje. A tak wszystko mamy, jest super wszystko, tylko że mi się
No. Ja, ja się kładę, brzuch odkrywam, a Leszek <laughs> odhacza ryby. No dobra, no to co? My tu się bawimy.
próbujemy, próbujemy wyciągnąć mój, mojego feedera.
<laughs>
Gdzieś się zacięło, pewnie przy konarze.
No i jak się coś ciekawego pokaże, to nagramy.
No. Jak się zerwie, to się zerwie. Mówi się trudno.
Trudno, mamy więcej.
Adikowi zabiorę jedno, więc...
<laughs>
No, tak więc. Ja sobie tu siedzę sam, a Adi poszedł na zwiady. Nie będzie go tak widać, ale jest mniej więcej tak na środku ekranu. Może w trakcie montażu przybliżę wam. O, macha. <laughs> No. Tak więc właśnie. Tam jest spławik gdzieś. Tu jest moja wędka na grunt. Tam jest gdzieś Adika spławik, niestety nie będzie widać zbytnio. I Adika wędka na grunt. Tam Adi też już był. No, tam siedzą właśnie chyba trzy czy cztery osoby i też na grunt łowią. Na razie to jest kiła i mogiła. Nic nie ma aktualnie. I ktoś już tam gwizda. Aktualnie nic nie ma, żadnych brań, żadnych uderzeń, nic. Jest strasznie cicho. To jest najgorsze. Ale w wędkarstwie tak bywa. I tu nie chodzi tylko o to, żeby ciągle coś złowić, a tu też chodzi o e, wyciszenie się i tak dalej. Pobywanie, przebywanie na naturze. To jest fajne właśnie, to mi się też podoba osobiście. Dlatego mam ten mój plecak też. Będzie, będę trochę trekkingować. Trekkingowałem? Trekking, jakoś tak. Po prostu będę wypady robić. Będzie można sobie nagrywać, jakieś tam po lasach, po górach, więc powinno być ok, super nawet. No. Niestety nic nie ma. Szkoda, a zanęta nadal jeszcze jest. Niestety, może donęcić, nie wiem. I przy okazji, tam muszę celować okiem, bo podglądu nie mam odpalonego. E, właśnie tam na tych, na tym pniu, na tym konarze, tam są trzy żółwie, po prawej stronie dwa, a tam z tyłu jest jeden. Poczekamy <clears throat> na Dika, zobaczymy co powie.
Ale patrzę na te spławiki. Nic. Jest taka cisza, że to jest smutne trochę. Myślimy z Odykiem, czy żeby gdzieś się nie przenieść. Może tam będziemy mieli jakieś większe powodzenie lub lub, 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 no. Szanse na powodzenie? O, większe szanse na powodzenie, o. I szczęście. Super by było. Ale dobra, przebitka może będzie. O, Radika spławik jest niżej. A może ryba? Nie wiem. Trzeba będzie zobaczyć. Chociaż... O, idzie, idzie. <clears throat> To dobrze, bo spławik tak lekko się unosił, twój.
Przeszłem z kilometr. Dotarłem. Całą drogę biegłem, muszę zaznaczyć. A tak na serio to pięćdziesiąt metrów przebiegłem i mi źle jest. Unosi się?
A, a ty tak, on tak opadał. By, był do zielonego i lekko opadł. I tak się trzyma.
A ogólnie tam, co ci mówiłem, że na tej wyspie, to jednak miałem rację.
To, to jest ta rakieta?
No, rakietę ktoś.
O. Niestety nie będzie widać, bo za daleko. Ale będzie chyba widać, jak machałeś.
Tak?
No.
Rozbiłem się tam na wyspie.
Ale zobacz, jak twój spławik jest. On tak...
No jest.
No ale tak powinien nisko być, przed chwilą był wyżej. Nie będzie widać.
A to wiesz.
Nie ma podglądu, nie wiem, czy dobrze celuję.
Jest okej.
A w sobie to i tak rozszerzę.
To jest ta grawitacja, wiesz? Zobacz, ile komarów się osadziło na spławiku.
<laughs> Ty, ty, to, tak jak te ważki też mieliśmy właśnie nieraz.
Dociążony jest. No. Ale zobaczę.
Może żółw. Szczur wodny.
Hyc.
No i chycłeś za słabo.
Nic. O, dżownica.
O.
Je, jedna przybyła.
Aha.
Uwaga. Chować głowy.
Wow, zarzucił.
To dwa metry.
Ale wylądował. <laughs> O. No to przekazuję.
No. Ogólnie poszłem na zwiady i tam jakaś rodzinka łowi.
Ja sobie też zrobię.
Trzech, czterech ludzi, ludziów.
Ale już to mówiłem, ale opowiadaj.
A, no, no to
Ale opowiedz, bo ty byłeś na wyspie lepiej niż ja.
byłem, yy, nic nie widziałem, yy, słyszałem. <laughs> Nawet zdechłej ryby przy brzegu nie ma.
O.
Ale widziałem kraba jednego i dużo yy, tych muszel.
Musz?
No, muszli.
Co? A, muszli.
Więc może yy, będzie coś do jedzenia.
O, ostrygi będą.
No.
Lesiu? Lesiu, co się stało?
Nie chcę o tym gadać.
Lesiu?
Nie powiem, nie.
Co się stało? Co się stanęło?
Dżdżownica mi koszyczek zajęwało.
<laughs> Powiem tak. Leszek mówi, odejdź, bo rzucam. Jak pierdolło, <laughs> to myślałem, że po wędce będzie. Sądziłem, że szczytówka poszła, ale to jednak żyłka. Opowiem, ty, ty, ty wróć do siebie, spróbuj jakoś to przegryźć. A więc Leszek, chcąc czy nie chcąc, nie wiem co chciał, <laughs> ale wiem, ale wiem, że wiem, że te, nie doszło do tego, co chciał.
Ja mówię, rzucam.
Ogólnie to anyway tak cały czas pada. Chłop otworzył sobie, ale wiecie, jak otworzycie dalej, to kliknie. A u niego nie klikło, otworzył sobie, zrzut zrobił i przy rzucie, przy rzucie się zamkło, no i no i zobaczcie. Żyłka bez niczego.
Tak?
Niestety.
Tak przy okazji, jeśli ktoś...
E, niestety, tak trzy euro poszło się jebać.
No. No.
<laughs>
Ale przy okazji, jak ktoś chce koszyczek ze e, dżdżownicą, zaneta to już nie, dżdżownica haczyk,
To w tym kierunku. <laughs>
dam namiary. To jest tam gdzieś.
Podaj te kordy tylko i będzie git. No nic, mówi się, wędkarstwo niełatwy sport, nie?
No.
No, po to się...
Ale dobrze jako tako tani.
<laughs> Nie dosyć, że nie tą skrzynkę wziął z, z mało... Z, <laughs> no, tymi...
Małymi rzeczami.
Z zestawem małym, to jeszcze do tego chłop, chłop <laughs> traci wszystko.
Małym asortymentem. Jeszcze fajkę mi spierdoliła.
No nic.
Kurwa, zaraz stracę kluczyki od samochodu. <laughs>
<laughs> No dupa, dupa. Ryb nie ma. Słabo, słabo. Zobaczymy. No, a więc tak. Leszek zmądrzał z pięćdziesięciu gramów na osiemdziesiąt.
E, najgorsze jest to, że ja nie mam innego koszyczka. To jest ostatni koszyczek.
A trzeba poprosić, to się dostanie.
Uwaga, otworzyłem hamulec.
Wszystko prawidłowo jak na razie. Wędka gnije się, jakby już było brać.
Dobra, gdzie mam rzucać? Bardziej na prawo?
No, ja mam na lewo. No, raz, dwa, trzy. Ło! I chlub. No, no. Czekaj, jak drugi raz będziesz rzucał, to, to już zapomnisz.
No już zapomnę, to jest tylko po to, bo Miadi trzymał kartkę i widziałem, że pisze wyciągnij od, odbezpiecz hamulec.
E, pogoda masakryczna. Cały czas pada, jak na razie nie przestaje.
O.
Nowy dzień, nowy odcinek. <laughs> Te same ciuchy, a tak naprawdę to zmieniliśmy naszą lokalizację. Tam, gdzie taka wyspa wystaje, to tam sobie siedzieliśmy, ale za dużo padało, drzew nie było, a tutaj ładnie pod drzewkami, więc
Jest bardziej sucho.
suchutko, fajnie.
No i ogólnie to są miejsca zawodowe tutaj, bo tutaj przy każdym tym drewnianej belce jest numerek i mi się wydaje, że potem są przez te numerkę, numerki spo, znajdywo, znajdywani zawodnicy, nie?
No, że każdy ma swój wybrany numerek.
No.
No zobacz mi spławik.
Więc my sobie pod drzewkami, tam sobie wędeczki i ogólnie Leszka spławik strasznie szaleje. Może jakaś drobnica tutaj akurat jest. I? Nic.
Niestety nic.
Ja tam sobie dosłownie gruncik zarzuciłem pod samą wyspę.
Ale w sumie grunt jest spory.
Ale co ty, na kukurydzę?
No, kukurydzę sprawdziłem, bo nie chciałem się do robaka wyciągać.
Okej. No, a prąd jest ogólnie z lewej na prawo, bo jak rzucę spławik lewo, to tam już, tam już około gdzieś jest mój spławik.
To wiem, może płotka będzie.
No nic, jeden plus jest, że tutaj nie pada, a tak to na razie straszna lipa.
Dalej cisza.
Trochę zanęty mamy, to może jeszcze tu zanęcimy to miejsce. Ale najlepiej by było dzień przed zanęcić, dziś łowić.
No. Byłoby najwygodniej.
Dokładnie.
A, myślałem, że siebie, że nas kamerujesz, a ty tylko mnie.
Yo.
Jał.
Poczekaj, zmienię czapeczkę, może pomyślą serio, że na drugi dzień.
A ja sobie ustawię na Leona z Residenta fryzurę?
<laughs>
Nie.
No nic, oczekujemy kolejnych, kolejnych brań.
Jakby jakieś dzisiaj były w ogóle.
<laughs> Lub chociaż pierwszych brań.
No, pierwsze branie, chociaż coś by było.
No, a więc zbliża się koniec naszych dzisiejszych połowów. Jeżeli między materiału le nie widzieliście ryb, to znaczy, że nie było ryb. <laughs>
Nie, serio?
No chyba, że coś zapomniałem.
A to się w pejcie zrobi.
Takie, takie nudy. Nic kompletnie się nie dzieje. Teraz zaczęło się tak od popołudnia bąbelek trochę robić na wodzie, a tak poza tym to nic.
No nic. Mieliśmy nadzieję, że ta miejscówka coś pomoże. No, tylko bąbelki i tyle. I nic więcej.
Jedyny plus to, że nie było już deszczu tutaj ani wiatru.
O, tak, to było super.
A tak poza tym to stypa jak na pogrzebie.
Na pogrzebie bywa ciekawiej.
No i ten. Mam, mamy nadzieję, że po prostu jeszcze trochę musi się ocieplić bardziej, nie?
W sumie tak, to jest też możliwe.
W sumie przez tą pogodę tydzień dwadzieścia pięć stopni, tydzień deszczy, to te ryby też szaleją. Ale nie jesteśmy jakimiś znawcami, więc nie wiemy dokładnie. Co, poczekamy może z tydzień, dwa, fajnie się ociepli, to może i ryby wypłyną na wierzch.
No.
Ale jak na razie to ani brań, ani nic. Te, powiem wam, że na, na środku wody widziałem, coś się rzuciło i to nie kaczka, bo nic nie wypływało. No ale zobaczymy, to co? My, my byśmy się z wami żegnali.
Niestety.
Tyle z tego łowienia.
Nic się więcej nie zrobi.
Nie?
Mówi się trudno. O, wyszedł z kadru, jestem już w kadrze.
No.
No nic.
To co?
Jeszcze chwilę tu posiedzimy, a my się będziemy żegnać.
No, dwadzieścia minutek, jeżeli coś by się wydarzyło, to <laughs> mogę łapę sobie uciąć, że nie wydarzy się.
Jeszcze przed tym zarzucę.
No, to
Tak jakoś ładnie. Bo widziałem, rzucę tam, bo widziałem, coś się działo.
zarzuć dla widzów i, i kończymy z dzisiejszym odcinkiem.
Ten naprawdę pięk-, piękny rzut będzie dla was.
To weź, żeby efektywnie było, wędkę wyrzuć.
Tak. Nie puszczaj hamulca.
No, to by my się z wami żegnamy i skomentujcie, dajcie lajka, jeżeli wam się podobało takie,
Na chwilę odłożę tu. Trzymajcie się. No luźno i trochę pechowa wyprawa, ale mówi się trudno.
no,
Nie zawsze będzie idealnie.
dokładnie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
My się widzimy w następnym odcinku.
Dokładnie. Narazka, yo.
Pa, pa.